No witajcie przecież znowu ponownie. Dziś towarzyszy mi Tofisław, Tofik Tofisław. Głuchy, ślepy, ale wierny i dość inteligentny. A to kolejna, można powiedzieć, hasiokowa zdobycz, którą, którą rozbierzemy. Spróbujemy rozebrać. Takich rzeczy też chyba jeszcze nikt nie rozbierał. Ekspres do kawy. Tu już widać jakiś taki mosiądz albo jakaś taka nierdzewka. Tofik będzie pomagał, oczywiście, oczywiście. No i cóż. Lecimy z koksem. Zobaczymy, ile tutaj kolorków siedzi. Kształt jest taki, wiecie, no. Taki, no i widzicie, jaki jest. Designerski. Ni to skocznia narciarska, ni to kształt niewiasty wchodzącej pod prysznic, stąpającej stopą na brodzik w przeźroczystej kabinie. Dobra, nie wymyślamy, przystępujemy do dzieła. Zanim przystąpię do dzieła, polecam Wam wszystkim kanał synom kropka p l. Fajny kolega filmy robi, ale ma mało subskrypcji, więc trochę go tam, jak można, wesprzyjcie. Bardzo fajne materiały robi na temat rozbiórek, sprząta las. A więc wszystko, co jest takie, no, przyjemne i pożyteczne. No to co, do dzieła, lecimy. Choć tu coś trzyma. Kabel ktoś obciął. No bo wiadomo.
Dobra. Obudowa plastik. Hmm. Co jest w środku? Chyba aluminium. Dobra. Mhm. Trochę miedzi. Plastik. Plastik. Elegancko. Cholera, co ja mam z tym elegancko. Odkrywamy nowe śrubeczki. To chyba elegancko. Co ja mam z tym elegancko? No, no, no. Co to za mechanizm, jak w browarze? Patrzcie. Tink, fajny. Pulpit sterujący. No, jak w PlayStation albo F szesnaście. Dobra. Gumki, gumeczki. Jak wędkarskie fanty, tak skacze. Diem, diem, diem. Śmieci mamy tutaj. Tu będziemy wyrzucać w sumie ten plastik to też. Dobra, to nie był najlepszy pomysł. Mniejszy plastik. O, widzicie, fajnie tu trochę mosiądzu się dzisiaj trafi. Porządna niemiecka robota. Wykonana w Chinach. To w... No i pierwszy kolorek. Mosiądz.
Wiecie, te śrubki to też fajna sprawa, no bo wiecie. Zobaczcie, ile tego jest. Tu mamy pierwszy fragment nierdzewki z tegoż bąka takiego jakiegoś. Co w tym bąku siedzi, nie wiem, ale spróbuję się dowiedzieć. Może to komuś spadło? No nie wiem, zobaczymy, co tam się kryje w tym. Może się nic nie kryje, bo to taki ten teges kosmiczny jakiś taki wynalazek z NASA. No i tak. Taka fifka jakby wentylek. Korci, żeby sprawdzić. Jak nie przypieprzysz młotkiem, to się nie dowiesz, ale rozwalisz tego fajnego. To U F O. Kapsuła czasu. Tak, Tofik. Łajka w kosmosie. Tofik w kosmosie. Elegancko. Niech będzie kolorek. Nie będę tego rozwalał bardziej. No i lecimy dalej. Mamy to. Super. Super. Patrzcie na tą machinerię. Jakiś jak wyciskacz jakiś taki. No to lecimy dalej z tym koksem. Wybebeszone. O. Jak jakaś aparatura w szpitalu. Link. Wszystko takie gumkowate. No nic, zobaczymy, co to, co to się... No nie jest to jakieś skomplikowane urządzenie, ale wiecie jak jest. W tych kabelkach to będzie trochę miedzi.
To jest ciężkie, zobaczymy. Cóż to takiego? I czy kryje w sobie miedź? Puściło. Jakaś sprężyna. Jakiś taki przepływacz, może spieniacz mleka. Ciul wie, rozkminimy to. Piękny jakiś taki element, nierdzewkowy na pewno. No jak takie coś cieszy. Tu z młoteczkiem albo z gumóweczką. Do metalu. Tu bezpiecznik. To powypinamy, żeby kable się tak nie majtały. Elementy plastikowe. Trochę kabli. Ten element może mieć trochę miedzi w sobie. Aluminium. Jakiś kondensatorek. Kolejny kondensatorek, jakieś takie słoneczko. Może to zbyt drastyczne, co robię dla niektórych elektroników, no ale wiecie jak jest. No mówiłem, tu będzie trochę miedzi. Trochę miedzi w tym siedzi. Temu damy już spokój. No, tego bym nie rozkręcał. Dobra, tu. A, sorry. Tu jest jeszcze element, którego nie zauważyłem.
Od spieniacza, czyli nierdzewka na pewno. Hmm, fajnie. A nawet sobie zachowam kawałek rurki, no bo wiecie jak jest. Ta konstrukcja, a tu jest jeszcze element nierdzewkowy. Bez młotka ani rusz. Nierdzewka. No i co? Tyle zostało ze skoczni. Zajmiemy się jeszcze tym ustrojstwem. Dobra. Nierdzewka czy mosiądz pobiał. No taki materiał jak baterie się robi łazienkowe. Mówię mosiądz pobiał, powtarzam jak baran, bo, bo przecież w Metaleo tak napisane. Ale to chyba o to chodzi. Piękny fant. Ta sprężynki. Gdzie aluminium? O i gitara. Dobra, dwa psy wróciły. Tam jest plastik, tu pełno śrubek metalowych. Tofik Baro. Podświetlę wam. No, kilo sześćdziesiąt, by nie patrzeć. A bez tego, bez tej podejrzanej podstawy pół kilo. No i elegancko. Aluminium. Aluminium. I to też raczej aluminium. Prawie pół kilo. Mosiądz. trzysta trzydzieści gram.
I ociupinka miedzi. No cóż, to tyle na dzisiaj. Pamiętajcie o kanale synom kropka p l. Zaglądajcie, chłopak podobne rzeczy robi, jeszcze raz przypominam. Pozdrawiam wszystkich i do następnego, aż się cieplej zrobi.